Cześć, nazywam się Gracja Szarwiło i jestem dietetykiem. Zostałam nim po tym, jak rozchorowałam się na chorobę Hashimoto. Mając 30-35 lat, nagle poczułam się bardzo źle. Wszystko mnie bolało. Czułam, że tracę kontrolę nad własnym życiem. Błąkając się od lekarza do lekarza, szukając przyczyny tak złego stanu zdrowia, w końcu trafiłam do endokrynologa. Pani doktor była osobą bardzo intuicyjną i szybko postawiła diagnozę. Okazało się, że jest to Hashimoto. Wszyscy wiemy, że Hashimoto to choroba autoimmunologiczna, z którą praktycznie żyje się do końca życia. Branie tabletek nie rozwiązało w moim przypadku problemu. Co chwilę występowały rzuty choroby. Pani doktor, widząc moją determinację, podpowiedziała, abym skupiła się na swojej diecie. Zaciekawiła mnie tym, więc zaczęłam dużo czytać o tym. A że jestem osobą ambitną, szukałam, szukałam, studiując przeróżne przypadki bardzo podobne do mojego. Czytałam książki i próbowałam różnych oferowanych diet. Jednak żadna konkretna dieta przedstawiona w jednej książce nie działała. Dlatego podeszłam do tego bardziej indywidualnie, biorąc trochę z jednych porad, troszkę z drugich, robiąc konkretne badania, sprawdzając własne nietolerancje, szukając różnych punktów zaczepienia, znalazłam receptę na własne zdrowie. I oto nagle zaczęły dziać się cuda. Poczułam się dużo lepiej, a lata, które przedtem tak bardzo mi ciążyły, nagle zaczęły się cofać. Bardzo bym chciała przekazać swoją wiedzę innym ludziom, żeby wszyscy mogli poczuć się tak jak ja. Dlatego właśnie skończyłam dietetykę, dlatego właśnie studiuję teraz psychodietetykę i mam zamiar też skończyć dietetykę kliniczną. Zapraszam Państwa na mój kanał, na którym będę starać się regularnie wstawiać materiał, który, mam nadzieję, poprowadzi Państwa ku lepszemu zdrowiu, podpowie, jak zmieniać własną dietę, na co zwrócić uwagę, co jeść, a czego nie jeść, do czego przywiązywać uwagę, a do czego nie warto. Liczę na to, że będą Państwo zadowoleni i wyniosą z tych materiałów jak najwięcej dla siebie.